Proszę do nas przewodniczącego jury przed Państwem Jacek Bielarz, Marketing Director Grupa Maspex.
Dzięki, mamo. Drodzy Państwo, słuchając poprzednich laudacji, wyszło na to, że moja jest trochę drewniana.
Ale krótka?
O, pani Kamilo, <laughs> dziękuję za interakcję. Na próbach nie było. Tak, bardzo krótka. Postaram się to opowiedzieć moimi słowami. Dlaczego złoto? W historii wielu liderskich marek jest tak, że przychodzi taki moment, że się wydaje, że więcej już nie można. Znają nas wszyscy, jesteśmy wszędzie, jesteśmy numerem jeden od wielu lat, a co więcej, ustanowiliśmy kluczowy benefit i on się do nas przykleił. No i pytanie jest, co dalej? I brand, o którym mowa, znalazł na siebie nowy sposób. Wymyślił nowe atrybuty, potrafił je przekuć w rezonujące z konsumentem korzyści i opakował to w absolutnie szczerą i sugestywną estetykę. Tyle ode mnie.
Panie prezesie, zapraszam uczynić honory.
Dołożę swoje. Na zdrowie kategorii Kujawski, Bunge, ThinkECO, Starcom, PZL. Gratuluję.
Postanowiliśmy osadzić markę w trendzie zdrowej i naturalnej kuchni, aby przyciągnąć konsumentki wrażliwe na komunikaty zdrowotne. Zadecydowaliśmy, że każda kolejna kampania będzie prezentować wybraną cechę zdrowotną Kujawskiego.
Inspektorze miły, nasz Kujawski ma ważne witaminy E, a także K.
E i K.
Proszę się rozgościć i zapraszam do mikrofonu, chętnie posłuchamy.
Przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję wszystkim. Nie ukrywam, że to było moje marzenie i ono się spełniło. Chciałabym bardzo podziękować całemu zespołowi firmy Bunge, który każdego dnia dba o to, żeby nasz olej był obecny na półkach, widoczny i jak najwyższej jakości, ale również naszym przyjaciołom agencji Starcom, agencji PZL, ThinkECO, którzy od wielu lat razem z nami budują wartość marki Kujawski. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie i zapraszam, a jeszcze zapraszam Pana.
Ja od 20 lat, już może z hakiem, bardzo kibicuję tej kampanii, sam nie mając z nią zbyt wiele wspólnego. Ale ja tu przyszedłem, ponieważ Iwo Zaniewski jest akurat okropnie zajęty i ktoś go powinien tu reprezentować, więc ja jestem reprezentantem.
Bardzo Panu dziękuję.
Dziękujemy bardzo klientowi, dziękujemy za to, że pracujemy z wami tak strasznie długo. No 20, powiedziałem, 20.
Ktoś jeszcze z Państwa miałby ochotę zabrać głos?
To ja nie byłbym sobą, gdybym nie podszedł, ale ja krótko, więc spokojnie. Bardzo dziękuję. Właśnie z Agą siedzimy obok siebie na widowni i stwierdziliśmy, że te 20 lat to przyszły rok i huczna impreza przed nami, więc zapraszam.
<laughs> Bardzo serdecznie dziękujemy, gratulujemy, zapraszamy na widownię. Bardzo dziękuję za pomoc. Pan Jacek Bielarz, pan Piotr Tyborowicz. Państwa zapraszam tak, na widownię, a my, szanowni Państwo, przejdziemy do kolejnej kategorii.